Co mieliśmy teraz robić? A, mówić o zabawach. Ogólnie to w zabawy można się tak bawić. W piłkę, koszykówkę na przykład, nie? To można rzucać do kosza, to też jest zabawa. Można się bawić w berka, w chowanego, we wszystko, co tylko chcecie. Ale żeby to nie było głupiej zabawy, tak? W sensie, że jak jest zabawa głupia, to może ktoś się... W sensie, jak mówicie komuś żart, na przykład hej mordo, coś tam, coś tam, to wtedy możecie się roześmiać i wszystkim to o plotkach, tak? A tak się nie powinno robić, tylko mówić okej, jest git, nikomu nie powiem. Dobra? To zaraz się widzimy po krótkiej przerwie. Bajo!
Koniec z zajęciami online, dlatego trwa gorączkowe poszukiwanie miejsc.